Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie po raz kolejny w Minecraft Survival. I dzisiaj sobie chyba poszukam cave'a, bo chciałbym zdobyć diamenty. Ogólnie przechodziłem kiedyś Minecrafta, ale w sumie przeszłem kiedyś Minecrafta jeden raz, więcej mi się nie chciało. Ale na tej serii będę chyba próbował znowu przejść Minecrafta. Minecrafta. Yy, teraz yy, lilie wodne mam piętnaście. Dobra. O, lecimy. Po jakiegoś cave'a, widzowie, lecimy. W ogóle jeśli wam się spodoba filmik, to yy, polecam zasubskrybować i, za, yy, i polajkować, bo będzie, będą kolejne odcinki z tej serii. Yy, ogólnie to jakiś fajny cave'ik. O, w miarę. Ej, tu jest kopia takiego cave'u, gdzie jest świat z moim kolegą. Nawet żwir tu jest identyczny. Co jest? Widzowie, sorry jeszcze za mój głos, bo jestem y, chory. Ogólnie. Y, I w sumie to tyle. Ach, kasz, jeszcze przepraszam, jak będę dzisiaj kasłał, bo, ale to tak jak mówiłem, jestem chory. Może skraftujmy sobie więcej pochodni. O, dobra. Walczymy z tym szkieletem. O, tam może jest cave'ik? Nie, to jednak nie jest cave'ik. Mm. Nie, tutaj nie, nie, tego nie chcę mi się eksplorować. Tego cave'a. Lecę po inny cave'ik. Taki bardziej otwarty. Ach, Może znajdziemy widzowie wioskę. O, żwir, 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 żwir. Na strzały, na strzały, dawaj, na strzały, na strzały, na strzały, na strzały dajcie. Please. Ej, no nie chcą dać. Ej, czemu nic nie wypada? Bo, bo mi kiedyś wypadło. Jakiś skam został. O, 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 jeden tylko. Dobra, więcej chyba nie wypadnie. Widzowie, y, trzcina cukrowa. Widzowie, jeszcze mogę zrobić jeszcze jedną serię poza tą. Ale o, tu jednak może być gdzieś wioska, bo są trzy dynie. Może tam by... Czy to jest domek? To chyba nie jest domek. Tam. To może być domek. Nie, to, to jest góra jakaś. Góra. Góra według mnie. Yy, dobra. Trzcinę, cukro, trzcinę cukrową zbieramy. Yy, yy, trzy. Ej, mam. Dobra, nieważne. Zapomniałem o tym, co dopiero ten. W ogóle y, zbierzmy y, ten piasek. Widzowie, wyrzucamy to. Trzeba jedną sapkę sobie zróbmy. Co tu mogę schować? dwanaście piasku na pewno. Bruk sobie wyrzućmy. No i to w sumie chyba tyle. Jeszcze to sobie schowam. Co? Co? Dobra. Zaraz znowu noc jest. Ogólnie cave'ik może i w sumie w noc to jeszcze gorzej. Wioska, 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 wioska! To jednak chyba domek był. To jest lawa czy wioska? Proszę, wioska, wioska, nie lawa. Please, please. To chyba lawa, ale sprawdzę. No please, no da, dajcie wioskę. No, no to lawa jest, widzę już przecież.
Ale chociaż jakiś... Nie, no nie kewik. Tam może być wioska, ale to chyba lawa. Kurde, ja nie mam farta do tych wiosek. Są jakieś lawy cały czas. O, widzowie. Więc teraz może lecimy tam. Nie no, to jest lawa na milion. Dobra, widzowie. Bijemy zombie. Dobra, widzowie. Więc to na pewno lawa przecież. I dobra, to lawa była na pewno. Nie ma szans, że to wioska. Yy, nie, to na pewno nie jest wioska przecież. Ale jeszcze dla pewności sprawdzę. A nie, tam na bedrocku. Dobra, widzowie. Wchodzimy. Gdzie to było? Nie mam pojęcia, ale chodźmy. Tak, to lawa. Kurde, nienawidzę tego, że sobie szukam, a tam lawa. Ej, co tu? Co do? Ta lawa. Mhm. Nie, no przecież ja tego nie znajdę tutaj. Wioski. Chyba, że sawannowa jakaś. Tamtą w drugą stronę bym szedł. Ale ja idę w tą stronę. <clears throat> Jeszcze raz sorry za mój głos i sorry, że tak cicho gadam. Pewnie na nagraniu będzie, że głośno. O, fuck, jaki cave. Jezus Maria, ty chu... Chuchu najgorszy. Zesrany. Giń.
Spadnij się tam. A, bo mogłem mieczem nie uderzać. Okej. O Jezus Maria. Ej, ja się prześpię, ja się prześpię, ja się prześpię. Przesypią się. Kurde, widzę już dziesięć minut to nagrywam. O, dobra. Zabiję skurczybyka pierwszego. Jeszcze nie trafiam. I to chyba chroni, nie? Wełna. Tak, chyba chroni. O, o. Umrę. Nie umrę. Już, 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 już. Dawaj tą wełnę. Uuu. U, widzowie, gdzie jest ten szkielet? Jakby teraz mi zombie tak wrzucił tam, to bym chyba najgorszego zabił. Oni tam są. Dobra. dwadzieścia dwa węgla mam. Ej, widzowie, chodźmy tu, nie no, ten się znalazł. Ała, gardło mnie jeszcze boli. Mm. Kurde, dwanaście minut już trwa nagranie, widzowie. Może skończymy tutaj w cave'ie ten odcinek? O, fuck. Nie no, co to za gówniany cave? Pierdzielę. No chyba, że tam, gdzie... Nie no. Ja tam na razie nie chcę wchodzić. Dobra, potem może wejdę. A, w kolejnym odcinku. Czemu tutaj jest tyle szkieletów? Cholera. Ej, widzę, ja chyba wychodzę. Uch, mam nadzieję, że mnie ham nie zestrzeli.
Ale aim, kurde, nie? Ja pierdzielę, dobra, on mnie chyba nie zastrzeli. Nie powinien. Yy, dobra, wychodzę jeszcze wyżej, okej. Okay. Oh, fuck. Jezus Maria, bym spadł, Jezus Maria, widzowie, dobra. Widzimy się w następnym odcinku.